Życzę każdemu radości z takiego wspólnego przebywania, czy w rodzinie, przy tym rodzinnym stole, czy też tutaj wśród nas, kiedy przychodzimy do pracy, bo ta praca też jest też i naszym chyba drugim domem, bo też tak dużo tu czasu przebywamy. I też starajmy się też uczynić ten drugi dom domem szczęśliwym, bo to od nas zależy, nie od mojej koleżanki, nie od pracodawcy, nie od podopiecznego, ale ode mnie zależy, czy tu w moim sercu rodzi się Chrystus każdego dnia. Dla mnie, ale dla tego człowieka obok. I tego życzymy sobie, sobie też życzę, aby nam Pan Bóg błogosławił i przychodził do nas każdego dnia, by to się wylewało z naszych serc. I dziękuję Państwu też za przybycie, ale też chcę przy tej okazji, kończy się też rok, chcę przy tej okazji życzyć, może przede wszystkim podziękować Państwu za atmosferę, jakie są na poszczególnych oddziałach, w dziale gospodarczym, w kuchni, terapeutycznym i na wszystkich frontach, gdzie dane nam jest współpracować, czuję się niezwykłą życzliwość. Ludzie pytają mnie, co Państwo może niektórzy byli świadkami, jak Ci tu? Mówię, że jest mi tu dobrze, jak w domu, jak u rodziców, ponieważ odczuwam z każdej strony ogromną życzliwość, czyli mam do czynienia z dobrymi ludźmi. I za to Państwu dziękuję. Myślę, że tu są obecne z nami te panie, które są może słabsze, chore, potrzebują teraz trochę odpoczynku. Niech ich serca też Pan Bóg napełni radością i błogosławieństwem. Jeśli panie będą miały okazję jeszcze z nimi porozmawiać, to proszę im też przekazać, że czułyśmy tu ich obecność, że tak jakby były tutaj z nami. Tak.